Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam, o tym, jak w Wordzie tworzyć listy wielopoziomowe. Tu mam trochę więcej produktów Microsoftu, parę produktów też Apple'a. Zaznaczymy sobie to i nie będziemy brać żadnych utworów numerowanych, tylko od razu rozwiniemy sobie listę wielopoziomową i tu widać już gotowe style. Kilka z tych stylów od razu dodaje formatowanie nagłówkowe. Tak mogę pokazać, jak to by wyglądało, czyli każdy z tych punktów byłby nagłówkiem na przykład rozdziału odpowiedniego poziomu, jeśli tylko naciśniemy Tab i zmienimy mu poziom. Ale akurat takich nagłówków nie chcę pokazywać. Skupmy się na jednym z tu przykładowych dostępnych schematów. Tu akurat poszła lista numerowana i ona poszła jednym ciągiem na całość, ponieważ tu cały czas jest poziom pierwszy. I żeby uzyskać kolejne poziomy, to trzeba przykładowo tutaj naciskać Tab, żeby uzyskać kolejne poziomy, kolejne wcięcia w produktach. Więc jeśli sobie to odpowiednio tak powcinamy, będziemy mieli listę wielopoziomową w takim stylu, jaki sobie wybraliśmy. Czyli jeśli ja zaznaczę całość tej listy wielopoziomowej i tu zmienię sobie przykładowo na ten styl, cała ta lista zmieni się odpowiednio. Jeśli zmieniasz listę za pomocą gotowych stylów list wielopoziomowych, to od razu widać, jak to się zmieni. W przypadku list pojedynczego poziomu ta zmiana może nie nastąpić, może jednak się udać. Czyli tutaj zmieniłem w taki sposób, że zmieniło się całe, ale przy drugiej zmianie ze znaków rzymskich na litery zmienił się tylko główny poziom. Więc wybierzmy sobie przykładowo ten styl listy wielopoziomowej i przy listach wielopoziomowych masz bardzo dużą swobodę, bo możesz definiować nowe listy wielopoziomowe. W każdej wersji Worda 2013, 2010 i 7 wygląda to identycznie. Wybieramy sobie poziom. Tu możemy zmienić sposób, jest sporo różnych możliwości. Tak? Raz odnośnie numeracji, dwa, że możesz dodawać tekst zarówno po tym numerze, jak i przed tym numerem. I tu widać już podgląd, jak to będzie wyglądało.
Tu jeszcze możemy pracować z wcięciami tekstu. Jak sobie więcej zwiększę, to widać, gdzie tu się to odpowiednio zmienia, gdzie jest wyrównanie dopasowane i możemy sobie teraz zatwierdzić. Tak, Word obsługuje do 9 aż poziomów, wszystkie je możesz w analogiczny sposób modyfikować. Jeśli sobie tutaj zatwierdzę, to tu mi się pozmieniał odpowiednio poziom drugi w taki sposób, jak sobie zmieniłem. Naciśnij lubię to, jeśli spodobał Ci się film, subskrybuj kanał po więcej porad i informacji na temat Worda.